Bardzo skromne upominki, to jest portret Wincentego Witosa, który być może się przyda. Chcieliśmy przekazać również komiks o Wincentym Witosie. Myślę, że dla młodzieży będzie to dobra i właściwa lektura dla młodzieży tej szkoły. Z bogatego życiorysu Wincentego Witosa wybraliśmy najciekawszy i najbardziej znaczący dla Polski i dla Europy fragment. Otóż zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Myślę, że wierzę w to, że, że te dwa skromne upominki przydadzą się i będą wykorzystane. Ja mam świadomość, że jesteście już trochę zmęczeni, ale, ale jest, mam zobowiązania też do delegacji Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Wincentego Witosa z Wierzchosławic, żeby podzielić się kilkoma refleksjami i jak pozwolicie, zacznę od osobistych. Kiedy w dwutysięcznym roku z woli kolegów zostałem prezesem Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Wincentego Witosa i przyjechałem tutaj pierwszy raz z Janiną Kupiec, o której tak wspaniale mówił pan Stanisław. Stanisław, przecież tak jesteśmy. Tak? To muszę powiedzieć, że, że nie mogłem wyjść z ogromnego, osobistego, pozytywnego uroku. Bo gdzie się nie ruszyliśmy, Stanisław Gawlik, e, ogromne zaangażowanie, ogromne zaangażowanie w te nasze wspólne sprawy. Natknęliśmy się na y, Zbigniewa. Przepraszam, jeśli przekręcę twoje nazwisko, Cordella. E, on mówi, a mnie, a mnie dziadek opowiadał, e, że znał Witosa. Natknęliśmy się na e, e, Roberta e, Bacę, waszego wójta? Borskiego, przepraszam, ale o Bacy za chwilę. To, to on mówi podobnie, a, a mnie dziadek opowiadał, że, że spotkał się z Witosem i natknęliśmy się na Radima Bacę z gminy Palkowice, e, u którego bywamy, jak jesteśmy tutaj na wizytach niemal corocznych, e, we wrześniu, w rocznicę e, emigracji Wincentego Witosa. On mówi podobnie. Tak się zastanawiam, jaki, jak, intensy-, jak intensywnie spędzał czas tutaj Wincenty Witos, skoro, skoro w tylu miejscach zostawił pozytywny ślad. Jak niezwykłą był osobowością.
Ale o osobowości nie będę mówił, bo, bo, bo pięknie, e, pięknie zostało to tutaj powiedziane, więc, więc nie, nie można się powtarzać. E, Szanowni Państwo, e, Wincenty Witos był wybitną postacią. Był wybitnym politykiem, był mężem stanu. Na skalę szerszą niż Polska. A to, że nie lubili Witosa komuniści, bo, bo mu pamiętali Bitwę Warszawską i pogonienie Armii Czerwonej, to, to jest jakby jedna sprawa. To, że y, obóz sanacyjny y, potraktował wszystkich twórców niepodległości tak, jak potraktował, to, to, to swoją drogą. Natomiast ostatnio dzieją się rzeczy, powiedziałbym, niesamowite. E, ja myślę, że to, to, o czym powiem teraz, to się bierze stąd, bo wy jesteście niesamowici w tym w zaangażowaniu w polskość, w, właśnie w kultywowanie Wincentego Witosa. Co się ostatnio stało? Otóż w dużej mierze z inicjatywy prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysława Kosiniaka-Kamysza Sąd Najwyższy skasował wyrok procesu brzeskiego. Uznał go za niewłaściwy i niebyły. Prezydent jeszcze chyba Bronisław Komorowski przywrócił order Orła Białego Wincentemu Witosowi. Prezydent Andrzej Duda na urodzinach Wincentego Witosa w Wierzchosławicach jako pierwszy przedstawiciel prawicowego obozu politycznego w Polsce powiedział wprost, że błędem Józefa Piłsudskiego było potraktowanie twórców niepodległości w taki sposób. Nie powinien był tego zrobić. Eee, to są takie duże zdarzenia, o których, o których mówię. My do tego dołożyliśmy niewielką cegiełkę, bowiem udało nam się z Instytutem Pamięci Narodowej wznowić dzieła Wincentego Witosa, dzieła wybrane, pięciotomowe dzieła, które też mają związek z tą ziemią, bo przecież powstały na bazie rękopisów, które powstały tutaj podczas emigracji. Rękopisy wywiezione przez, y, przez y, łączników, o tym, o tym mówił pięknie y, Andrzej Molak i, Który jest, przyznałeś się, Andrzeju, że jesteś wnukiem i
Pani pana Pawła Niemca, synem pani Heleny Niemcowy, Niemcówny Polak.
tak. I, i synem, i synem, tak, tak, mówiłeś.
Wnukiem Witosa nie jestem.
<laughs> Kto to wie? <laughs> Tak. Więc te rękopisy trafiły do córki Wincentego Witosa. Pierwsze wydanie jednotomowe ukazało się w Chicago w latach pięćdziesiątych, kolejne w Paryżu, kolejne trzy tomy. Natomiast pierwsze kompletne wydanie ukazało się w Polsce już w latach osiemdziesiątych, wydanie e, z wydawnictwo Ludowej Spółdzielni Wydawniczej. To udało nam się wznowić razem z Instytutem Pamięci Narodowej. Ja, ja pokazuję pierwszy tom, bo, bo mimo tego, że nie wyglądam na ułomka, ale one trochę ważą, a, a chciałbym te, te dzieła zostawić tutaj w Związku Kulturalnym wraz <clears throat> z podziękowaniem za dzisiejsze spotkanie, za, za to, że pamiętacie i kultywujecie. O, o, Kaziu, Kaziu pokazuje, tak.
Tyle tego. Naprawdę mądre.
My jesteśmy, y, to, to, to takie skromne podziękowanie za to, co robicie, za to, że, że y, pomagacie nam, y, przywróciliście Wincentego Witosa Polsce, Polakom, pomogliście w tym, w tym dziele i mam nadzieję, że uda nam się nadal współpracować. <clears throat> Pamiętam, o tym mówił dużo, dużo Andrzej i Stanisław Gawlik. Pamiętam odsłonięcie pierwszego pomnika i piękną konferencję w Jablonkowie. To właśnie, to właśnie Halina, te, te wydawnictwa, które z tej, po tej konferencji powstały. Pamiętam budowę drugiego obelisku przy ogromnym zaangażowaniu Kościoła i Zbigniewa. Pamiętam jego również odsłonięcie i konferencję w Kościele Braterskim. <clears throat> Mam nadzieję, że będziemy tutaj do Was przyjeżdżać, będziemy nadal kultywować pamięć o Wincentym Witosie, bo Wincenty Witos jako model osobowości, polityka jest dzisiaj potrzebny Polsce, Europie i być może szerzej. Polityka, który nigdy nie odwrócił się od państwa polskiego, nawet wówczas, kiedy doznawał krzywd.
Zawsze apelował do braci Włościan, do chłopów, że Polska jest najważniejsza i, i trzeba w jej obronie stawać. Był gotów do rozmowy z każdym w interesie państwa polskiego. Dzisiaj w świecie, w którym dosyć łatwo stajemy na linii sporu, dosyć łatwo odradzają się nacjonalizmy, politycy tego formatu, tej odpowiedzialności są niezwykle potrzebni. Dlatego przypominajmy ich ciągle. My sobie w towarzystwie przyjęliśmy taką formułę, że, że będziemy przypominać o Wincentym Witosie i jego postawie nieustannie jako o modelu polityka. Chciałem jeszcze powiedzieć, że, że ten komiks, który, który przywieźliśmy, wydaliśmy jako pierwszą z pięciu edycji komiksu, tą poświęciliśmy Bitwie Warszawskiej, ale w trakcie przygotowania jest edycja poświęcona emigracji. I chciałbym Was zaprosić do współpracy. Chciałbym Was poprosić, jeśli macie pomysły, dokumenty, jakieś wspomnienia z pobytu Wincentego Witosa, dajcie nam. Utrwalimy, przeniesiemy to w takiej formie dla, dla dzieci, młodzieży, obrazkowej formie. Wydawnictwa książkowe mają swoich odbiorców, tego typu wydawnictwa będą miały swoich odbiorców. Jeśli możecie nam pomóc, serdecznie o to proszę i z góry dziękuję. Dziękuję za to, że, że jesteście wspaniali, bo, bo jesteście wspaniali i, i powodujecie, że, mówię o osobistych wrażeniach, że człowiek wyjeżdża stąd z naładowanymi akumulatorami, chce się więcej niż by się wydawało, chce się pracować. I, i to jest za ten, za ten wkład w taką, w taką budowę tej wspólnoty serdecznie Wam dziękuję.